Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w nowym vlogu. Moi drodzy, witam Was serdecznie dzisiaj już w plenerze, dlatego że pędzę na tramwaj, a to dlatego, że wybieram się załatwić jedną bardzo ważną sprawę, ale jadę tramwajem, ponieważ samochód zostawiłam normalnie pod domem, gdyż tam nie ma gdzie zaparkować. Jest bardzo mały parking, który jest zawsze pełniusieńki. Trzeba bardzo daleko zaparkować i później bardzo daleko iść, więc stwierdziłam, że wolę jechać tramwajem, tak mi będzie wygodniej i jeszcze po drodze wracając coś też załatwię. Jak możecie zauważyć, ja jestem w kurtce. Pogoda drastycznie się zmieniła od wczoraj. Wczoraj mieliśmy upał na krótkie spodenki, wszystko. Dzisiaj jest spore ochłodzenie, w nocy lało, teraz też tak troszeczkę mży. Także ma dzisiaj być dużo opadów deszczu, burzowo, więc mam nadzieję, że nie zmoknę. Zapraszam Was na ten dzionek ze mną. Wybieram się później też na drobne zakupy do manufaktury. Muszę coś zobaczyć, sprawdzić, także póki co idziemy na tramwaj.
Następny przystanek Piotrkowska.
Moi drodzy, ja już załatwiłam swoją sprawę, czekam na przystanku dalej, żeby wrócić do domu. Właściwie nie do domu, teraz jadę do manufaktury, jeszcze mam tam kilka rzeczy do ogarnięcia. Mam nadzieję, że mnie słyszycie, bo tramwaje jeżdżą, hałas jest straszny, ale zobaczymy, jak to będzie. Także teraz kierunek manufaktura. Kochani, wróciłam do domu. O, mam torbę, bo weszłam do tej manufaktury po kilka rzeczy i Wam pokażę. Przy okazji do apteki lekarstwa odebrać. Ale słuchajcie, już Wam pokazuję. Ja nic odkrywczego nie kupiłam. W ogóle już się tak zmęczyłam, jak nie wiem co. Ale weszłam do Rossmanna kupić krem do twarzy dla Julcia, taki delikatny z Baby Dreama. I byłam w Home and You. Kupiłam kubeczki, ale moi drodzy, kubeczki, jeden jest dla mnie, a dwa są na prezent, dlatego że ja będę miała niedługo spotkanie z kimś fajnym z YouTube'owego światka i taki chciałam drobny prezencik, upominek dać. No to co ja oba odpakowuję. Kupiłam dwa takie same, bo to dla pary.
Więc takie białe, klasyczne. Ja nie wiem, czy Wy to będziecie widzieć, ale one są takie... Czekajcie, no. Czy to się wyostrzy? One są takie... Takie kropeczki ma, takie... No nie mogę teraz, kurde, wyostrzyć tego. Czekajcie, czekajcie, spróbujemy. No ja nie, mi się wydaje, ja tego w podglądzie nie widzę, ale one mają takie kropeczki, takie białe też i to są takie dwa kubeczki na kawusie, na herbatkę, żeby im było miło. Coś jeszcze do tego dorzucę. I jeszcze dla mojej super koleżanki, ponieważ ona się teraz będzie troszeczkę uczyć, to kupiłam jej taki super notatnik różowiutki, ładny i może sobie tutaj robić notatki. Także takie prezenciki będą, drobiazgi. No i tak, co kupiłam? Byłam też w Auchan, kupiłam sobie takie spineczki do storczyków, dlatego że nie mam storczyka, <laughs> ale planuję sobie kupić i to zawsze się przydaje. A, jeszcze przy okazji, będąc w Home and You, kupiłam kubeczek jeden dla siebie. Taki na kawkę też może być, herbatkę z napisem Optimist. No kurde, coś mi tu szwankuje, że mi się nie wyostrza, no. O. Także taki kubeczek, sobie go umyję. Kupiłam na te prezenciki torbę taką prezentową właśnie. Jeszcze coś tam słodkiego dorzucę, żeby mieli. Kupiłam taki pokrowiec etui na dokumenty dla mojego Stasia, na legitymację szkolną, kartę rowerową i tam takie, wiecie. Kupiłam ciasto gotowca, słuchajcie, którego może na weekend zrobię na szybciora. Babkę cytrynową. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale myślę, że będzie dobra. Tak na szybko zrobić. Kupiłam takie na spróbowanie pierwszy raz. Ja wiem, że to nie jest super zdrowe, ale nie piłam tego nigdy. Taką ice frappe, takie w saszetkach kawy, jak są, wiecie, te Nescafe, to tutaj są takie na zimno i one są w smaku kokosowym. No ja uwielbiam kokos, więc do mnie ten kokos przemówił, słuchajcie.
Kupiłam też na spróbowanie z takich gotowych rzeczy lody, żeby zrobić w domu. Takie miksuje się z mlekiem. Zobaczymy, czy one będą smaczne. Jeżeli nie, no to więcej nie będę kupować, ale kupiłam śmietankowe i czekoladowe. I kupiłam sobie taką, o, takie coś na jakieś tam takie pojedyncze kartki, dokumenty czy coś tam, wiecie. Także takie mini zakupki. Teraz to chowam i słuchajcie, robię sobie kawę i śniadanie, bo ja dzisiaj jeszcze nic nie jadłam. I właściwie to chyba już tego śniadania takiego typowego nie będę jadła. Tylko mam sernika na zimno, którego wczoraj robiłam. Więc ja sobie ukroję tego serniczka z galaretką i zrobię sobie kawkę. Zjem to, bo już mi głowa pęka po prostu, bo od rana nic nie jadłam, nie piłam. Więc ja to zjem i polecę jeszcze chyba, bo muszę kupić truskawki znowu. Codziennie kupuję po 2 kg truskawek, dzisiaj kupię 3 kg chyba. Także szybko zjem i polecę. A potem będę robić obiad. Także odezwę się w trakcie. No dobra, jest serniczek, słuchajcie. Tak się prezentuje. Jest kawusia. Tu są dwie galaretki. Jest cytrynowa i borówkowa. Sernik również jest borówkowy, ale powiem Wam, że ta cytrynowa się tak rozjechała, nie widać za bardzo tego żółtego koloru. Także teraz sobie zjem i lecę po owoce. Kochani, wróciłam, umyłam już część truskawek, bo kupiłam dzisiaj 4 kg truskawek. 2 kg tutaj już są umyte i obrane i jeszcze tutaj mam w koszyczku 2 kg. Także dzisiaj naprawdę codziennie chodzę, kupuję te całe koszyczki, już mam, chodzę tylko na wymianę z tymi koszyczkami codziennie i kupuję te truskawki, no ale jest sezon, trzeba jeść. Właśnie będę szła za chwilę pod prysznic, ale chciałam Wam pokazać, bo właśnie muszę wyrzucić, więc zanim wyrzucę denko tego żelu pod prysznic, powiem Wam, bardzo fajny żel. Ja już miałam wcześniej chyba fioletowy i teraz niebieski nawilżający i bardzo mi podpasował ten nawilżający, zarówno tak po prostu jako żel, ale też zapachem. Bardzo delikatnie i przyjemnie pachnie, także polecam Wam. Fajnie skupić w Rossmannie na jakiejś promce. Ja jeszcze jeden mam w zapasie, chyba nie pamiętam już jaki kolor, żółty chyba jeszcze. Żółtego jeszcze nie używałam, więc sobie przetestuję, zobaczę, ale ten niebieski bardzo, bardzo jest fajny. Także jeżeli będziecie kupować jakiś żel, to sobie możecie przetestować, bo naprawdę jest fajny.
Moi drodzy, wieczór się zbliża. Ja już rozpuściłam włosy, bo miałam spięte cały dzień i powiem Wam, że po południu tak pogoda, tak się chmurzyło, zanosiło się na burzę, zrobiło się bardzo duszno, ale nie było tej burzy, nie padało. Ale tak mnie potwornie rozbolała głowa, że po prostu aż mnie gumka urażała na włosach, więc już musiałam się <laughs> wyluzować. Co chciałam Wam powiedzieć, to to, że właśnie wrzuciłam też vloga, więc macie co oglądać. Nie, właściwie nie vloga, tylko haul zakupowy z Sinsaya. Więc macie co oglądać. Planowałam dzisiaj poczytać książkę wieczorem, ale ponieważ tak mnie ta głowa boli, to nie wiem, czy dam radę. Ale wczoraj zaczęłam oglądać serial na Netflixie nowy, którym nosi tytuł, nie jestem pewna, <laughs> bo ja mam bardzo kiepską pamięć do filmów, seriali, ale chyba Antracyt. I jest to francuski serial i bardzo mi się podoba. Chyba jest francuski, nie jestem pewna, ale bardzo mi się podoba. Dopiero dwa odcinki chyba obejrzeliśmy, także dzisiaj może ciąg dalszy. Oczywiście, słuchajcie, no nie byłabym sobą, gdybym nie oglądała Bridgertonów. Bridgertonów zaczęłam, ale oglądam ich tak w wolnej chwili, więc dopiero chyba też dwa odcinki obejrzałam, ale będę sobie oglądać dalej, bo każdy sezon Bridgertonów oglądałam i taki trochę oderwany od rzeczywistości jest, ale przyjemnie się ogląda, także dajcie znać, czy coś oglądacie teraz, ale mówię, ten Antracyt jest fajny. Ja lubię tego typu seriale, także polecam. Możecie sobie zerknąć, jak macie czas. A tą oto polecajką Netflixową kończę już tego vloga. Dziękuję, że byliście ze mną. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to oczywiście zapraszam, wciśnijcie ten magiczny guziczek subskrybuj i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Buziaczki, pa pa!